To wyzwanie jest za trudne, nie dam rady. Poddaję się. Brzmi znajomo? <laughs> Pytanie brzmi, jak zjeść tego słonia? Odpowiedź jest zawsze taka sama. Po kawałku. Kiedy rozbijesz wielkie zadanie na mniejsze części, nagle to, co wydawało się niemożliwe, staje się osiągalne. I wiesz co? Za każdym razem, gdy chapsniesz mały kawałek, rośnie twoja wiara w siebie i motywacja do dalszej drogi. Nie możesz przeczytać całej książki? Przeczytaj rozdział. Nie dasz rady zrobić 10 pompek? Zrób jedną. Trudno ci napisać artykuł? Zacznij od jednej strony. Nie odkładasz 1000 złotych? Odłóż stówkę. Nie chudniesz 10 kilogramów? Zrzuć 2. Wszystko to proces. A proces wymaga czasu, cierpliwości i zrozumienia dla samego siebie. Jeśli nawet Bóg stworzył świat w 6 dni, ty też możesz dać sobie przestrzeń, by krok po kroku dojść do swojego celu. Usiądź więc teraz i zaplanuj pierwszy mały krok, bo każdy wielki cel zaczyna się od jednego ruchu. Ja w ciebie wierzę. Dasz radę. Prześlij to teraz dalej i zaobserwuj mnie. Dziękuję, że jesteś. Ciao.